Mistrzostwa to już były 15 z kolei, także z każdych zawodów z roku na rok frekwencja jest coraz większa, można powiedzieć, i poziom już jest ugruntowany. Przyjeżdżają zawodnicy z wszystkich klubów, z całej Polski, także można spotkać wiele znanych nazwisk. Także to już jest marka sama w sobie, to co robi Watson, organizując te zawody. Ale to świadczy o naszym doświadczeniu, o tym, że już te zawody są organizowane 15 raz z rzędu. Z każdymi zawodami zdobywamy nowe doświadczenia, poprawiamy błędy, także staramy się być jak najbardziej profesjonalni i jak najlepsi tutaj na rynku. Większość teamu to są zawodnicy tutaj berserkersów warszawskich, którzy wspomagają nas na każdych zawodach. Rozumiemy się, znamy się z maty, znamy się spoza maty, także ta praca tutaj na zawodach jest przyjemna i dobrze zorganizowana. Jest satysfakcja z oglądania dobrych zawodników w akcji, jest satysfakcja z oglądania dzieciaków, którzy rywalizują. Ja sam jako trener, trenując dzieci, cieszę się, serce rośnie, gdy widzę, jak rośnie nam nowe pokolenie jiu-jiteiros.